Witajcie, ja jestem Michu, a to jest siódmy już odcinek Overwatcha, czyli serii, w której banujemy cheaterów. Dzisiaj postanowiłem zrobić Overwatcha z głosem, ponieważ wiele osób mnie o to prosiło, tak więc zapraszam do oglądania. Cheater pierwszy, Ziomalo 23. Obecnie nic nie robi, ale zaraz zobaczymy, co takiego się stanie. Jak widzicie, perfidny antyknok, ponieważ nie odepchnął go TNT, chociaż powinno, dlatego mamy bana dla tego pana. I chudygames.pl jako cheater drugi. Zobaczymy, co on zrobi. Halo. O, zaraz będzie akcja, zobaczycie. Zaraz ktoś go walnie, albo chociażby ktoś go taką śnieżką rzucił. Nie odepchnąłby się, to już by było. I uwaga, dokładnie, antyknok. Do widzenia. Cheater trzeci, Kanadal. Obecnie Kanadal walczy z Torlopkiem. O, jaka aura. Aura to była niesamowita. Zaraz zobaczycie krótką powtórkę dokładnie. O, to co on zrobił. Nagle się odwrócił. Jest to kill aura i to co tutaj. O, tu. Aurę włączył, wyłączył i włączył. Cheater czwarty, Pazur. Pazur antyknok, jak widzicie, nie odepchnął go miecz, dlatego ban. Tak czujne oko musi to zobaczyć, jednak no, udaje się. Dziubek, klon, cheater piąty. Nie odpycha go. Dokładnie, antyknok. Do widzenia. Żegnam się z panem i będzie teraz cheater szósty, którym jest Makowski. Zobaczymy, co on ciekawego nam pokaże. Na razie kopię na wiatraku dziurę. Ale to już nie jest taki normalne jak kopanie dziury. Dlatego z panem już się pożegnamy. Karą będzie ban. Za cheat. Siódmym cheaterem jest Lubię Masło 432. Jest to antyknok, jak widzicie, że go nie odpycha łuk, żadnego odrzutu, dlatego do widzenia.
I ostatni cheater w naszym teleturnieju to MC Cheaterek 2000. Również go łuk nie odpycha, zobaczymy, co zrobi podczas tej klepy. No więc również go nie odpycha, dlatego ma wyraźnego antyknoka. I do widzenia. Do widzenia panu, był pan ostatnim cheaterem w naszym teleturnieju. Jeśli chcesz więcej, daj łapkę w górę, jeśli ci się spodobał ci się taki content, taki Overwatch, no to też strzel łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujesz, to koniecznie kliknij ten czerwony przycisk, będę ci bardzo wdzięczny. Wkrótce będzie więcej odcinków. Cześć!